Przeprowadzenie zajęć na temat na czym polega pomaganie ma na celu uświadomienie uczniom znaczenia wzajemnej pomocy, ułatwienie rozpoznawania i nazywania uczuć, które im towarzyszą, gdy udzielają komuś pomocy lub gdy sami ją otrzymują. Usiądźcie w kręgu i porozmawiajcie z dziećmi o tym, na czym polega pomaganie.
Powiedzcie mi, na czym według Was polega pomaganie? Czarek.
Pomaganie polega na tym, że gdyby ktoś potrzebował jakiejś rzeczy na przykład i nie może tej rzeczy zdobyć, no to trzeba mu pomóc, jak najbardziej można.
Czy tylko w takich sytuacjach? Julka?
Jak ktoś na przykład czegoś nie umie zrobić, to można mu pomóc i wytłumaczyć. Jak komuś stała się krzywda, można zadzwonić po pogotowie.
Pomocy możemy udzielać w trudnych, niebezpiecznych i bardzo poważnych sytuacjach. Pomocą może być dla nas zapamiętanie numerów telefonów alarmowych. Przypomnijcie mi, jaki jest numer ogólny telefonu, na który dzwonimy, kiedy coś się dzieje.
Numer ogólny to 112.
Czy pamiętacie numer telefonu, pod jaki dzwonimy, kiedy widzimy pożar?
Kiedy się stanie pożar, trzeba zadzwonić na 998.
Numer 998 to numer,
To jest numer do straży pożarnej.
jeśli zauważymy, że ktoś na ulicy zasłabł.
Jak ktoś na ulicy zasłabł, dzwonimy pod numer 999.
Numer 999 to numer pogotowia ratunkowego.
Poproś dzieci, aby przypomniały sobie, kiedy ostatnio ktoś im pomógł. Jak się wtedy czuły? Co by się stało, gdyby nie udzielono im wtedy pomocy?
Czy pamiętacie, kto Wam ostatnio pomógł? Pomyślcie chwilę. Czarek?
Mi pomogła babcia, kiedy się wywaliłem na rowerze, bo pomogła mi dojść do mojego bloku i mi nogę opatrzyć, bo bardzo mi krwawiło.
Dobrze. Julka?
Mi pomógł tata. Strasznie się uderzyłam i tak mi bolało przez 2-3 dni noga.
Mi tam zrobił bandaż. Mi mama ostatnio pomogła w wybraniu wiersza recytatorskiego.
Na konkurs recytatorski, tak? Dobrze. Co czułaś, Karolinko?
Wtedy czułam się lżej, bo jeszcze bym wtedy wybierała ten wiersz.
Bardzo długo, tak?
Tak.
Czarek, a ty co czułeś, jak uzyskałeś pomoc swojej babci?
Już mnie mniej bolało, kiedy babcia mi zrobiła ten opatrunek. I to było dla mnie duże szczęście, bo tak to by mnie naprawdę długo bolało.
A Julka? Co ty, Julka, czułaś?
Ja się czułam, że tata mnie nigdy nie opuści i że będę na nim mogła zawsze polegać. Czułam się tak dobrze.
Co mogłoby się stać, gdyby w trudnej sytuacji nikt wam nie pomógł? Nie uzyskalibyście pomocy od nikogo. Co mogłoby się stać?
Wtedy mogłaby moja rana się bardzo pobrudzić i jeszcze bardziej by mnie bolało.
Karolina, co mogłoby się stać, gdyby tej pomocy...
Ja bym chyba musiała wtedy zrezygnować z wiersza, gdyby mi mama nie pomogła go z konkursu, gdyby mi mama nie pomogła wybrać tego wiersza.
A Julka?
Mi by się też pobrudziła rana, miałabym zakażenie i wtedy bardzo trudno było mi dojść do domu, gdyby mi tata nie pomógł.
Poproś uczniów, aby narysowali osobę, która im pomogła. Następnie zachęć ich, aby dobrali się w pary i porozmawiali ze sobą o tych osobach i sytuacjach.
Kogo narysowałaś? Moją koleżankę. Jak się wywaliłam na beton, to mi pomogła pójść do domu. Kogo narysowałaś? Ja narysowałam swojego tatę.
Czym ci pomógł?
Pomógł mi w sobotę zrobić pracę domową, której nie rozumiałam. Ja narysowałam moją mamę. A w czym ci pomogła? Pomogła wybrać wiersz na konkurs recytatorski w książce.
Powróćcie do kręgu i na podstawie rozmów w parach sporządźcie listę cech osoby, która potrafi skutecznie pomagać.
Jakie cechy i umiejętności posiadają osoby, które chętnie pomagają? Piotruś.
Są odważne.
Dobra osoba, która by pomagała, powinna być bardzo miła, żeby na przykład uspokoić jakąś osobę.
Ta osoba nie może być samolubna,
Dlaczego, Olek?
bo tak by nikomu nie pomogła.
Żeby podeszła, zapytał się, co się stało, czy boli, czy na przykład jak pomóc mu.
Jest mądry, przyjazny i opiekuńczy. Pomocny, mądry i wie, co zrobić.
Jakie cechy, przypomnę pytanie, i umiejętności powinna posiadać osoba, która umie pomagać? Czarek?
Powinna być wysportowana, dlatego że gdyby było gdzieś na przykład dalej na placyku zabaw, a pani poszła do sekretariatu, to powinna szybko pobiec po panią.
Świetnie. Tak, bardzo ładnie. A Julka? Jeszcze coś chciała dodać.
Taka osoba powinna być na przykład samodzielna, umieć samemu zrobić coś, bo jak na przykład nie ma nikogo, to żeby mu pomogło.
Świetnie. Za chwilę podzielę Was na zespoły. Każdy zespół zapisze cechy i umiejętności osób, które pomagają, na karteczkach.
Poproś, aby po kolei każde z dzieci powiedziało, jaką cechę z tej listy już posiada, a jaką chciałoby mieć.
Jestem opiekuńczy, a chciałbym być bardziej wysportowany.
Jestem przyjacielska, a chciałabym być bardziej samodzielna. Jestem mądra, a chciałabym być bardziej opiekuńcza. Jestem przyjacielska, a chciałabym być bardziej wysportowana.
Poinformuj, że wyciągnięta dłoń jest symbolem pomagania. Poproś dzieci, by obrysowały na papierze swoją prawą lub lewą dłoń i wycięły rysunek. Następnie poproś uczniów, aby zastanowili się, kogo mogą wesprzeć. Zachęć ich, by na palcach wyciętego rysunku dłoni wpisali lub narysowali, komu i w jaki sposób mogą pomóc. Odczytajcie spisane pomysły na forum, a następnie zróbcie wystawę pomocnych dłoni.
Wyciągnięta dłoń jest symbolem pomagania. Proszę, żebyście teraz na papierze obrysowali lewą lub prawą dłoń. Później wytnijcie rysunek.
Zachęć uczniów do stworzenia klasowego pogotowia ratunkowego. Zastanówcie się, komu i w jaki sposób możecie wspólnie pomagać, a następnie stwórzcie razem listę. Projekt zrealizowany w ramach programu Szkoła bez przemocy.